Na klatce dzień jak każdy, lecz w głowie ogień i amok. Chłopak patrzył w niebo, jakby miał tam wpisany swój zawód. Marzył od bajtla o mundurze, o marszu w równym szeregu. Nie wiedział, że dorosłość wali w łeb jak pała bez biegu. Chciał walczyć za kraj, choć walczyć musiał najpierw o siebie, bo życie na blokach to szkoła, gdzie nikt nie zapisuje w dzienniku. Wychowany między blokami, gdzie nocą psy wyją do księżyca, a każdy dzieciak zna smak porażki wcześniej niż smak życia. Ulica robiła mu chrzest, asfalt szlifował psychę, nauczył się patrzeć w oczy problemom, choć nieraz było chytre. Mundur był dla niego symbolem, nie lans, nie promocja. Chciał wyrwać się z syfu, z długów, z blokowych emocji, bez opcji. Patrzył na starych spod sklepu, mówił: nie skończę jak oni, bo we mnie ogień od dziecka płonie i nikt mi go nie zgasi, ziom.
Jak dostał powołanie, poczuł, jakby życie nabrało sensu, jakby los mu podał rękę, choć wcześniej trzymał go w gęstym stresie. Wydawało się proste, przysięga, honor, rodzina dumna, ale pierwszy dzień jak zimny kufel w twarz, jak życiowa burza. Ryk sierżanta ciął powietrze jak tłuczone szkło o chodnik. Każdy bieg brzmiało jak wyrok, zero żartów, zero udogodnień. Zrozumiał, że to nie bajka, nie film Stevie, nie broszura. To świat, gdzie każdy słaby grunt wali się jak stara struktura.
Instruktor patrzył jak na duszę, której trzeba ściąć nadmiar złudzeń. Jakby widział w nim chłopaka, co musi przejść przez burzę. Wojsko to lustro, odbija w tobie wszystko, czego nie chcesz widzieć. Lęki, błędy, braki charakteru, nie da się od nich wykręcić, nie idzie. Tam każdy krok to test, każde słowo ma wagę jak beton. A jak nie dasz rady, to nie gwiazdy spadają, tylko ty lecisz w przepaść z kretesem. Zrozumiał, że dziecięcy plan był jak szkic bez tła, a dorosłość to nie marzenia, to koszt, który płacisz sam. Od małolata chciał munduru, wierzył, że odmieni świat. Dziś już wie, że życie to wojna, a nie żaden kolorowy świat. Bloki dały mu serce, armia dała mu stal, a on idzie dalej, bo wie, że nie może przestać. Nie ma jak. Poligon jak dżungla, błoto, zimno, wiatrek cięcie żyletką, ma w głowie echo bloków. Chcesz być kimś, to przestań być miękką pałą. Tu nikt nie trzyma za rękę, tu każdy walczy sam z sobą. A piach wpada w oczy jak problemy, co wracają nocą. Buty ciężkie jak decyzje, które musiał podjąć wcześniej. Każdy dzień był jak reset od nowa, powoli, boleśnie. Ale wiedział jedno, na ulicy był wojownikiem. Tu musiał tylko przypomnieć to sercu, zanim znów poleci krew pod ciśnieniem. Ulica dała mu twardość, jakiej nie kupisz nawet za hajs całej rodziny. Dała mu instynkt reagować szybko, nie pękać przy próbie. Znał smak porażki, więc w wojsku było to dla niego normalne. Bo kto przetrwał beton i biedę, ten przetrwa też formacje karne. Po nocy bez snu mówił sobie, było gorzej, dam radę. A serducho biło rytmem bloków, ciężko, szybko, twarde. Choć plecy bolały, jakby niósł cały świat na sobie, to wiedział, że stać go na więcej niż wielu dałoby radę. Nieraz wracał myślami pod swoją klatkę nocą, gdzie życie było trudne, ale jasne jak księżyc nad blokiem. Gdzie chłopak chciał tylko biec przed siebie, nie myśleć o stracie. A teraz siedzi w mundurze i widzi, że dorosłość to nie żarty. Wspominał twarze kumpli, których zabrała bieda albo głupoty, i wiedział, że mógł skończyć tak samo na dnie bez roboty. Dlatego szedł dalej, choć w środku bolało jak cholera, bo wiedział, że jedyne co ma naprawdę to jego własna wiara.
Dorosłość waliła go nieraz, jak kop w plecy od życia. Ale chłopak już nie chłopak, teraz facet, co nie ucieka z boiska. Zrozumiał, że siła to nie pięść, lecz głowa, determinacja, że los ci daje próbę, a ty z niej musisz wydobyć lekcję, nie frustracja. Trzymał się ziemi, bo bloki nauczyły pokory i świadomości. Armia doprawiła charakter jak sól do najtwardszej kości. I choć czasem płonął w środku jak benzyna na starych torach, to wracał silniejszy, bo wie, że taki już daje wynik jego historia.
Nie ma jak, nie, nie ma a, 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 nie. Nie ma jak. Mamo lata chciał munduru, wierzył, że odmieni świat. Dziś już wie, że życie to wojna, a nie żaden kolorowy świat. Bloki dały mu serce, armia dała mu stal, a on idzie dalej, bo wie, że nie może przestać. Nie ma jak.